Ponad czterdzieści tysięcy dzieci zobaczyło dziś w internetowym Teatrze Telewizji spektakl Królowa Śniegu. Do teatralnego projektu Telewizji Polskiej przyłączyły się już tysiące szkół, a to dopiero początek. Co będzie dalej, sprawdzał Maksymilian Maszenda.
Widownia teatru w Opolu zmieściła kilkuset młodych widzów, ale dzięki internetowej transmisji aktorów zobaczyły tysiące dzieci w szkołach z całej Polski.
Mi się wydaje, że tak jest lepiej, bo nie trzeba wydawać pieniędzy na benzynę, by dojeżdżać do teatru.
Internetowy Teatr Telewizji Polskiej ruszył w zeszłym roku. Każdego miesiąca przyłączają się do niego kolejne szkoły. Łącznie transmitowane przez T V P spektakle zobaczyło już niemal dwieście tysięcy najmłodszych widzów.
Zmienia się tylko perspektywa, sposób patrzenia. Są nowe środki, nowe środki komunikacji. Nie powinniśmy się na nie obrażać, tylko się cieszyć, że, że to przybliża teatr dzieciom, ludziom, którzy nie potrafią się do tego teatru wybrać.
Już niedługo dzieci będą mogły nie tylko oglądać spektakle, ale również w nich grać. T V P organizuje internetowy przegląd szkolnych teatrów. Najlepsze będzie można zobaczyć w telewizji.
Uważam, że to jest w ogóle wspaniała idea, wspaniały pomysł i super jest to, że dzieci, które nie mogą, nigdy nie będą miały szansy pojechać do teatru, mają tą szansę.
Wszystkie informacje o internetowym teatrze T V P można znaleźć na stronie i teatr kropka t v p kropka p l. Maksymilian Maszenda, Panorama.